No witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcinku. Na dzisiaj przygotowałem taki spory, spory miks za sto dziesięć złotych. Tym razem nie postawiłem na żadną zdrapkę po trzydzieści złotych. Taka przerwa. Mam tak dwie za pięć, Lucky zdrapka wiśniowe siedem, za dziesięć złotych cztery, Wielka kasa I Love Big Cash, wielka czarna perła i Paradiso. No i za dwadzieścia Mega Paradiso, Super Mega Pensja, Mega Linie. Czyli w sumie te za dwadzieścia tak się bardziej opłaca kupić. Yy, wkład sto dziesięć złotych. No ja jestem bardzo ciekawy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy. Zaczynamy od Lucky Zdrapki, numerek dwadzieścia jeden. Szukamy liczb tutaj. Ewentualnie jeszcze się kończyna może pojawić. Wygrywa dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery i dwadzieścia siedem. Trochę może Was o przybliżę, żeby było lepiej widać. A mamy tak dwadzieścia pięć, no ładnie zaczynamy siedem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, cztery, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć i dwadzieścia trzy. No niestety zdrapka pusta. Wiśniowe siedem, numerek jedenasty. Tutaj szukamy po prostu siódemek. Im więcej, tym lepiej oczywiście. A mamy tak arbuza, awokado, słońce, motyl, winogrono, ananas, truskawka, cytryna, kwiat, no i banan, czyli niestety pusto. Tutaj kot kibicuje. Moja ulubiona wielka kasa, numerek dziesiąty. Też liczby nas interesują. Tutaj złoto się może pojawić albo worek. Worek mnoży nam wygraną, wygrywa dwanaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, trzydzieści dziewięć i czterdzieści sześć. To nam wygrywa. A jest tak czterdzieści osiem, czterdzieści pięć, osiemnaście, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, no mam nadzieję, że dzisiaj coś wpadnie na odcinku, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt osiem, siedemnaście. Jest worek. Worek mnoży wygraną. Super. pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia sześć. No, koleżanki, co dałem jej, to znaczy dałem, odsprzedałem zdrapkę, worek był pięćdziesiąt złotych. Raz, dwa, czyli stówę miała. czternaście, czterdzieści cztery. Może sytuacja się powtórzy. szesnaście, piętnaście i pięćdziesiąt cztery, a worek daje no dziesięć złotych razy dwa, dwadzieścia. No okej, fajnie, bo już coś jest odzyskane. To weźmiemy sobie może Paradiso. Taka pracochłonna teraz, numerek dziewiętnasty. Dobra, mamy co? Parasol Łódź. Na początek parasol Łódź. Dobra. Parasol i Łódź. Dobra, mamy to. Następnie kostka, kotwica. Kostka oraz kotwica. No, z tym za dziesięć złotych sprawnie powinno pójść. Gorzej z tym za dwadzieścia. No, to będzie masakra. Arbuz, kapelusz, ciężko będzie. Z symbolami będę gubił. Arbuz, kapelusz. Dobra. Wydaje mi się prawie, że wszystko jest ok teraz. Dobra. Torba oraz krab. Torba, krab. Dobra. Kolejno serce, shorty. Serce, shorty. Tam sporo tych symboli było w ostatniej grze. No dokładnie. Yy, serce, shorty. O, ale ryba by tutaj zrobiła. Wow, ile linii. Dobra, dwie w sumie. Tak na pierwszy rzut oka by były. Płetwy, kompas. Tu jest kompas. No, kuszą tymi liniami. Płetwy, kompas. Chyba wszystko. Następnie bluzka oraz mewa.
Tutaj widziałem bluzkę, kolejna bluzka, mewa na dole jest. No, to ryba by wręcz, no niemożliwe, żeby wpadło chyba. Żeby wpadła ta ryba. No zobaczymy. Raczej mało prawdopodobne. Latarnia i słońce nawet chyba nie ma takiego stopnia wygranej. Latarnia, słońce. Będzie nas niestety ryba blokowała. Ale motylek za dziesięć złotych, czemu nie? Wodolot, rozgwiazda. Rozgwiazda. Tutaj są dwa wodoloty. I tutaj rozgwiazda. Dobra, tutaj był krab. Patrzcie, jak ta ostatnia gra ładnie wygląda. No. Ale dwie, dwa symbole zostały tylko do końca. Deska i żółw. No i co? I tak kusili, chyba nic z tego. Deska, żółw. Tutaj chyba nic. Raczej nie pominąłem. Ostatni nie ma. Shorty są, dobra. Deska, żółw. I raczej to wszystko, czyli niestety Paradiso wydaje się być puste. Dokładnie różne kontrolne, skosów nie widzę żadnych. No, napój brakował do skosu, do głównej, no ale tutaj, dobra, miesza z tym pusto. <laughs> Dobra, jestem ciekawy tej wielka czarna perła, numerek dwadzieścia dwa. Szukamy dia-, y, dolara i pierścionka, pierścionek mnoży. Starsza już zdrapka, a jest jakaś tam jeszcze główna. Dobra, kwiat, słońce, trofeum, wiśnie, ananas, kłódka, cytryna, klucz, auto, winogrono, podkowa, biedronka, pierścionek, gwiazda, róża, bransoletka, korona, zegarek, narty, no i niestety prezent pusto. To weźmiemy chyba tak, to już jest ostatnia za dziesięć złotych. I love Big Cash, numerek drugi, szukamy liczb oczywiście, cashu albo monet, monety mnożą. dziewiętnaście wygrywa, trzydzieści osiem, osiemnaście, dwadzieścia trzy i pięćdziesiąt jeden. A jest tak czterdzieści pięć, trzydzieści trzy, trzydzieści siedem, piętnaście, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery, yy, trzydzieści sześć, czterdzieści siedem, dwadzieścia dwa, no na razie nic, czterdzieści trzy, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, następnie jest czternaście, siedemnaście, pięćdziesiąt dwa, krążymy, pięćdziesiąt pięć i trzynaście, no niestety nie ma. Czyli praktycznie wszystkie za dziesięć złotych puste, tylko wielka kasa w formie. Numerek dziewiąty, super mega pensja. Tutaj szukamy wygrywających liczb i na ten moment co nagrywam jest jeszcze główna, czyli dwa razy napisu super mega pensja wygrywa dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć, czterdzieści cztery i czternaście. A jest tak szesnaście, sześć, czterdzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, dwa. Następnie osiemnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery jest wygrana, super. Dokładamy jeszcze coś, jedenaście, czterdzieści jeden. To głównej już nie będzie, dwadzieścia osiem, dziesięć, trzydzieści siedem, trzynaście i jeden. Kolejno dwanaście, czterdzieści siedem, trzydzieści jeden, piętnaście i dwadzieścia pięć, cztery, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, no i napis na koniec. A tutaj mamy dwadzieścia złotych. No okej, dobra, G G zgadza się. No okej, to już jest czterdzieści. No. Zobaczymy, jak te pracochłonne za dwadzieścia złotych się spiszą. Mega Paradiso, numerek dwunasty. Tutaj szukamy oczywiście linii. Podobnie w megaliniach, wiadomo. Ananas i krab nam jest potrzebny. Ananas, krab. Szukamy ananasu i krabu. Dobra, mogę oczywiście gubić tutaj wybitnie. Ananas, krab. No ja nie widzę tych symboli. A muszą być. Przynajmniej po razie. No jest ananas jeden. A krab w ostatniej jest na pewno. Dobra, czyli chyba taki początek słabszy. Liść kotwica. Liść kotwica.
Dobra, tutaj mamy liścia. Tu jest ananas, proszę się znalazł. I w ostatniej widzę liść oraz kotwicę. Dobra. Kolejno, co nam dadzą? Konika i gitara. Konik, gitara. Tu jest gitara. Tu mamy konika. Tu jest konik. Konik, gitara. No nie widzę już więcej. Dobra, najwyżej się potem znajdzie. Muszla, marakasy. No i jakaś kontrolna mi poszła. Troszkę. Muszla i marakasy. Dobra. Muszla i marakasy. Tu mamy muszelkę i marakasy. Dobra. Następnie cytryna i delfin. Staram się nie zdrapać do końca tych literek. Cytryna i delfin. Mniej więcej kojarzę te litery kontrolne z Mega Paradiso. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cytryna, delfin, oby coś fajnego. Dobra. Więcej nie widzę. Tutaj jeszcze marakasy się znalazły. Dobra, następne mamy nachosy i palmę. Nachosy i palma. Dobra. Mhm. Nie widzę nic więcej. No nie widzę. Dobra, trudno. Więcej nie widzę symboli. Idziemy dalej. Żółw i piłka. Potem się najwyżej znajdzie. Zguby. Żółw, piłka. Patrzcie, piłka daje dwadzieścia złotych. Super. No to fajnie. Tu były te nachosy.
No i super. A coś mi się tam zdrapało i wydaje mi się, że będzie więcej. Bo coś mi się tam zdrapało już limonka i sombrero. Wydaje mi się, że powinno być więcej. Nie, niestety albo stety, stety dla mnie. Limonka, sombrero. To się może coś tam zadziać. Limonka. Tutaj, dobra. Limonka, sombrero. Mamy linię, kolejne dwadzieścia złotych. Fajnie. Ale super. Powiem Wam, no. Chodzę teraz częściej do kolektury, którą niedawno odkryłem. Wiadro, ryba. No i tam często mi coś wpada. Ryba. Rozgwiazdy jeszcze nie było. Wiadro, ryba. No, szczęśliwa kolektura i tak jak Wam mówiłem, no tam dużo jest takich super wygranych. Wiadro, ryba. Dobra, zdrapane. I co? Dwa symbole do końca. Rozgwiazda i pomidory dokładamy. Rozgwiazda. Rozgwiazda daje kolejną dwudziestkę. Rozgwiazda, pomidory. Tu jest jeszcze rozgwiazda. A na ostatniej no nic więcej nie widzę. Dobra, czyli co mamy? Ile? Raz, dwa, trzy, czyli sześćdziesiąt złotych powinno być. Kontrolne na sześćdziesiąt H. Zgadza się chyba. Bo K jest na stówę. Coś mi się wydaje. Dobra, niech będzie H, to jest sześćdziesiąt złotych. No ja już jestem zadowolony, bo ja już mam stówę. Hmm. Więc tylko na razie jestem dziesięć złotych na minusie. Ale fajnie. I mamy mega linię numerek dziesiąty. Zobaczymy, czy jeszcze linię coś dołożą. Jak będzie wygrana, no to jest już plus na pewno. Kokos i serce. Ta kolektura to jest naprawdę fajna. Kokos i serce. No. Mam teraz tam czasem po drodze, to wchodzę sobie i kłódka i słońce. Naprawdę zawsze coś tam mi wpada.
Często. Kłódka i słońce. Nawet zawsze, chociażby coś tam zawsze wpadnie. Nie ma plusów, powiedzmy, wiecie, o co mi chodzi, ale przynajmniej jedna zawsze mi tam wygra zdrapka. Dobra. Kłódka, słońce, bardzo fajnie. Klapki i pierścionek. Pierścionek. Klapki i pierścionek. Tutaj mamy, dobra. Następnie moneta arbuz. Arbuz i moneta. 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 Dobra, chyba wszystko. Kolejno. Pióro gwiazda. Gwiazd było sporo. Pióro też jest. Dobra. Nawet jak tu nic nie będzie, to i tak jest już naprawdę bardzo fajnie. Dobra. Żółw i klucz. Klucz, klucz. Dobra. I chyba to wszystko. Wiśnie, flaming. Wiśnie są oczywiście. Flaminga też widziałem. Flaming chyba tylko jeden. A jest jeszcze jeden jednak, dobra. No, są szanse jakieś na linię. Łódź podkowa. Łódź i podkowa. Podkowa, dobra. Biedronka, zegar. Też były te symbole. Biedronka, dobra. Biedronka i zegar. Sporo tego. O, proszę, jak ładnie. Dobra. Korona, sakwa. Korona i sakwa.
Żółw był. Dobra. Jeszcze trochę symboli. Tęcza zostało, tęcza piłka. Oj, to tutaj chyba będzie pusta, pustawo, jeśli chodzi o te symbole. O, nie ma, bo nie kojarzyłem ich. Cytryna, szminka. Szminka chyba daje linię, jak dobrze kojarzę. Zobaczymy zaraz. Dokładnie. Jest linia. Masakra, ale zdrapki. Fajnie. To jest plus na odcinku. Cytryna. Wow. Naszyjnik motyl. Naszyjnik i motyl. Tu była cytryna. Dobra, i ostatnie symbole. Winogrono i liście. Liść, winogrono, liść. Chyba to nic nie daje. Zaraz się przekonamy. Arbuz był. Tu klapki były. Winogrono, liść. Dokładnie nic więcej nie ma. W bonusie perła za sześćdziesiąt. A ja mam linię czterdzieści złotych jeszcze. No super. Wow, C C zgadza się. No to ja mam świetny odcinek. Niby te zdrapki za pięć złotych i za dziesięć się za bardzo nie spisały, ale popatrzcie w ogóle stuprocentowa skuteczność, jeśli, jeśli chodzi o zdrapki po dwadzieścia złotych, bo wziąłem sobie trzy różne po dwadzieścia i wszystkie one wygrały. Tak, czterdzieści złotych mega linie, czterdzieści złotych mega paradiso, to już jest tutaj osiemdziesiąt. Do tego dwadzieścia złotych. Yy, no, nie, co ja tu mówię? czterdzieści mega linie, sześćdziesiąt mega paradiso, to jest stuwa już tutaj. sto dwadzieścia, bo dwadzieścia złotych yy, super mega pensja, to jest sto dwadzieścia i dwadzieścia złotych wielka kasa, to jest sto czterdzieści złotych na wydane sto dziesięć. No po prostu kolektura bardzo fajna. Mam co na wymianę, będą kolejne odcinki. Bardzo fajnie. Ja Wam dziękuję za obecność. Trzymajcie się, cześć.